Witam was wszystkich bardzo serdecznie w WIW News, ja oczywiście nazywam się Seth Donner. Dziś spojrzymy na kilka ciekawych informacji, zapowiedzi, sprzeczek i plotek ze świata wrestlingu. Zaczynamy od ognia krytyki, w którym znalazł się były mistrz A E W Chris Jericho, brutalny atak Randiego Ortona podczas Monday Night Raw, prawdopodobny członek grupy Retribution ujawniony, kolejna osoba podejrzewana o współpracę z wcześniej wspomnianą grupą Retribution i aktualna karta największej gali lata, czyli SummerSlam dwa tysiące dwudziesty. Zanim jednak zaczniemy, jeśli chcecie wesprzeć projekt What is Wrestling, to zapraszamy do wykorzystania opcji wspierania naszego kanału. Dzięki temu dostaniecie dostęp do topek i rankingów przed wszystkimi, specjalną odznakę, która wyróżni was w komentarzach, rangę na naszym serwerze Discord, jak i wiele innych ciekawych dodatków. Wszystkie dodatkowe informacje znajdziecie pod przyciskiem wspierania. Za waszą pomoc oczywiście ogromnie dziękujemy. Zacznijmy więc od krytyki, która w ostatnich dniach spadła na nikogo innego jak na byłego mistrza W W E i All Elite Wrestling Chrisa Jericho. Okazuje się, że w ostatnich dniach wrócił do trasy koncertowej wraz ze swoim zespołem o nazwie Fozzy. Trasa ta była zaplanowana na kilka miesięcy wstecz, jednak z powodu pandemii została przełożona. I właśnie tutaj pojawia się pierwszy problem, ponieważ wiele osób jest niezadowolonych z tego, co zrobił sam Jericho. Użytkownik na Twitterze o nazwie Uncensored W W E napisał: Chris Jericho i jego zespół Fozzy wystąpił przed pełną publicznością bez masek i zachowanych zasad bezpiecznej odległości w północnej i południowej Dakocie. Sytuacja w Stanach nie jest najlepsza, jeśli chodzi o ilość zarażonych ludzi i co gorsze, wcale nie spada, tylko rośnie. W całym kraju są wprowadzone obostrzenia, które mają zapobiec jeszcze większemu rozprzestrzenianiu się wirusa, a takie imprezy ze strony Chrisa temu nie służą. Sam wokalista Fozzy wypowiedział się na ten temat i bronił swoją decyzję o przeprowadzeniu tych koncertów. Jericho napisał: powodem, dla którego przeprowadziliśmy te koncerty, jest mała ilość osób zarażonych w Dakocie Północnej i Południowej. Oba stany mają obecnie około tysiąca aktywnych przypadków, gdzie w samej Florydzie tylko dziś było ponad dziewięć tysięcy nowych zarażeń. Koncerty odbyły się na świeżym powietrzu bądź w budynku z połową możliwej publiczności. Maski zostały przy wejściu i absolutnie wszyscy przeszli testy mierzenia temperatury. Kilka osób podkreśla, że Jericho nie ma trochę racji co do liczb, ponieważ prawdą jest, że te dwa stany są w dobrym stanie patrząc na resztę kraju, jednak aktywnych przypadków jest trzy razy więcej niż podał Jericho. Dodatkowo to on miał pretensje między innymi do W W E za to, że mają one dziwne podejście do wirusa, a sam teraz naraża nie tylko osoby obecne na koncercie i też siebie, ale także i cały roster All Elite Wrestling, gdzie Chris Jericho pojawia się każdego tygodnia. Dodatkowo ma zapowiedzianą walkę z Orange Cassidy na najbliższym wydaniu Dynamite. Walka nie ma stypulacji, jednak Inner Circle i Best Friends są zbanowani z obecności przy ringu. Sytuacja jest dość poważna i wiele osób czepia się Jericho. Zobaczymy, jak jednak się to wszystko rozwinie i czy A E W wyciągnie z tego jakieś konsekwencje.
Brutalny atak Randiego Ortona podczas Monday Night Raw. Trzeba przyznać, że rok dwa tysiące dwudziesty jest niesamowicie owocny w przypadku właśnie wielokrotnego mistrza świata. Przeszedł on bardzo dobry heel turn, wreszcie stał się ciekawą postacią, miał dobrą walkę na Backlash przeciwko byłemu tag team partnerowi Edge'owi i troszkę gorszą ponownie z nim na WrestleMania. Jednak od niedawna zmierza wielkimi krokami w stronę mistrzostwa W W E i stoczy na SummerSlam walkę z Drew McIntyrem właśnie o te złoto. Podczas tygodniówek prowadził krótkie starcia z między innymi Christianem, Big Showem i ostatnio z Kevinem Owensem. Podczas ostatniego Raw pokonał od tego ostatniego z pomocą R K O w main evencie tygodniówki. Po niej jednak dostaliśmy bardzo przyjemne i emocjonalne promo ze strony właśnie Ortona i jego przybocznego, czyli Ricka Flaira. Orton przyznał, że ten nie jest już mu potrzebny i tylko zajmuje miejsce w świetle reflektora. Rick przyznał to i powiedział, że nie jest już tą samą osobą i otarcie się o śmierć otworzyło mu oczy. Orton według niego jest najlepszy w obecnej generacji i Rick chce, aby to właśnie on, a nie Cena przebił jego rekord w posiadaniu tytułu Mistrzostwa Świata. Trzeba przyznać, był to niezwykle emocjonalny moment dla obu, jednak Orton nie bez powodu nazywany jest wężem. Przytulił Ricka i po chwili wykonał mu low blow, prawdziwe zagranie każdego mężczyzny. Po chwili wziął rozbieg i wykonał punt kick, jednak W W E musiało zgasić światło, aby nie ujawnić, że Orton no tak naprawdę nie kopnął go. Ludzie, Flair ma siedemdziesiąt jeden lat. Jednak jest to kolejny krok, aby przywrócić nam kochanego, złego i przebiegłego Ortona, którego wszyscy kochaliśmy w okolicach chociażby WrestleMania dwadzieścia pięć. Prawdopodobny członek grupy Retribution ujawniony. W ostatnim czasie w W W E ciężko o coś nowego i świeżego, jednak od ponad tygodnia dostajemy pojawienie się tajemniczej grupy osób, która tak samo jak Nexus kiedyś chcą po prostu zniszczyć W W E od środka. Sprawiają problemy przy produkcji, czyli migające światło, a na SmackDown zniszczyli ring, barierki dookoła niego i nawet przegonili komentatorów i kamerzystów. Nadal jednak nie wiemy, kto to może być i dlaczego mają taki, a nie inny cel. Wygląda jednak na to, że prawdopodobnie poznaliśmy odpowiedź na jedno pytanie, mianowicie kto może być w to wszystko zamieszany. Gwiazda N X T Dominik Dijakovic na dzień przed Monday Night Raw dodał bardzo interesujące zdjęcie na swój Twitter, jednak dosłownie po niecałej minucie usunął je. Jeśli się przyjrzymy temu zdjęciu, to możemy wyłapać napis We are in control, który obecnie mocno wskazuje na powiązanie z grupą Retribution. Jednak gdyby tego było mało, dodając to zdjęcie oznaczył on nikogo innego jak samego właściciela federacji Vince'a McMahona. Jedno jest pewne, Dominik jakoś jest powiązany z tym wszystkim, jednak nie pojawił się on w przebraniu na Raw czy SmackDown. Osoby pokazywane w telewizji są bardzo niskie i już są informacje, że W W E wykorzystuje po prostu wolne osoby na miejscu jako gwiazdy zastępcze. Jednak kiedy przyjdzie odpowiedni czas na ujawnienie, to zostaną wykorzystane planowane do tego osoby. A wy chcielibyście zobaczyć Dominika jako członka tej społeczności?
Kolejna osoba podejrzewana o współpracę z Retribution. Wspomnieliśmy przed chwilą o tym, że podczas nagrania segmentów z udziałem tej grupy wykorzystywane są osoby obecnie wolne przy Performance Center. Jednak wygląda na to, że jest tam jedna stała osoba, która pojawiała się przy wszystkich nagraniach. Czy to podczas rozróby tydzień temu na Raw, czy podczas demolki na SmackDown, a nawet podczas niszczenia samochodu na najnowszym Raw była jednak osoba, która swoją posturą i zachowaniem przypomina dozgonnie Carmellę. Chodzi dokładnie o tę postać. Jeśli przyjrzymy się jej ruchom i porównamy to z częściami walk czy wejść Carmelli, to znajdziemy uderzające podobieństwo. Tylko teraz pytanie, czy jest ona dlatego, że jest wolna i nie ma żadnego storyline'u, czy może już jest w jakiś sposób powiązana z grupą Retribution. Aktualna karta największej gali lata, czyli SummerSlam dwa tysiące dwudziesty. Wielkimi krokami zbliżamy się do największej gali lata, oczywiście według W W E, ponieważ A E W powie coś innego, czyli SummerSlam. W tym roku wiemy, że nie dostaniemy typowego SummerSlam, ponieważ obecna sytuacja na świecie, najzwyczajniej w świecie na to nie pozwala. Jednak W W E szuka miejsca, gdzie będą mogli nagrać galę, aby nie było to kolejne show w Performance Center. Na dany moment można powiedzieć, że nie mają z tym szczęścia, jednak wracając do walk, to klaruje nam się już całkiem dobrze wyglądające show. Pierwszą walką jest tag team match o tytuł Raw pomiędzy Street Profits i Andrade z Garzą. Ich feud trwa już dość długo, więc można śmiało powiedzieć, że będzie to ich ostatnia walka. Następnie mamy walkę o United States Championship, której jest rewanżem za walkę sprzed tygodnia na Raw. Apollo jako mistrz będzie bronił złota w walce z M V P. Bayley będzie broniło tytułu kobiet SmackDown, jednak jeszcze nie znamy jej przeciwniczki. Na niebieskiej tygodniówce odbędzie się Battle Royale, gdzie kobiety ze wszystkich trzech rosterów zawalczą właśnie o prawo do walki z mistrzynią na SummerSlam. W przypadku jednak Raw Women's Championship to ponownie mamy rewanż z Raw, ponieważ Sasha Banks będzie broniła tytułu w walce z byłą mistrzynią, czyli Asuką. Najświeższym pojedynkiem jest zapowiedziane na ostatnim Raw starcie pomiędzy synem Reya Mysterio, czyli Dominikiem, a Sethem Rollinsem. Warto też dodać, że Dominik jest już teraz oficjalnie zawodnikiem W W E z normalnym kontraktem. Braun Strowman stanie do obrony Universal Championship w walce z The Fiendem Brayem Wyattem. Szczerze, mało wiemy o tym starciu, jednak wygląda na to, że będzie to kolejny Cinematic Wrestling z wykorzystaniem między innymi Alexy Bliss. No i o główne złoto zawalczy wcześniej wspomniany Randy Orton z Drew McIntyrem. I to by było na tyle z dzisiejszego W I W News. A wam podoba się obecna postać Randy'ego Ortona? No i czy według was Dominik Dijakovic należy do tej tajemniczej grupy? Dajcie nam znać w komentarzach. Oczywiście ponownie zapraszamy do wspierania naszego kanału, jak i na nasze social media, takie jak Facebook czy Instagram, gdzie znajdziecie masę ciekawych rzeczy ze świata profesjonalnego wrestlingu. Tak więc, panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z What is Wrestling, dziękuję za uwagę i słyszymy się już wkrótce.